No, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. W ogóle, słuchajcie, nie było 2 tygodnie vloga. 2 tygodnie nic nie nagrywałam, nie włączałam kamery, nic tutaj nie dodawałam, ale to dlatego, że było dużo smutku, dużo było nerwów, dużo było stresu i nie chciałam też, wiecie, tutaj włączać tej kamery, nagrywać, dodawać na siłę, nieszczerze się uśmiechać. Powoli się regeneruję, powoli wstaję, także cieszę się, że w końcu mogę włączyć tą kamerę i się szczerze uśmiechnąć, że jest wszystko tak, no w miarę git, ale nie najgorzej. Także słuchajcie, co do naszego moodu jesiennego. Ja miałam w ogóle nagrywać vloga z dekorowania mieszkania na jesień. Kurczę, się troszeczkę nie udało, bo w tym czasie, kiedy właśnie nie nagrywałam nic, powoli, powoli gdzieś tutaj sobie coś dekorowałam, coś dodawałam, troszeczkę pomarańczy, tak jak gdzieś tutaj widzicie na drugim planie. Oczywiście Wam pokażę, ale dopiero wtedy, kiedy wrócę do domu, dlatego że muszę jechać szybciutko, ogarnąć kilka rzeczy na mieście i muszę jechać po jakiś jesienny kubek, bo to jest dramat, słuchajcie. Ja mam tutaj jakieś dynki, mam tutaj sobie pomarańczowe kolorki, tutaj jakieś kikuty pomarańczowe, ale nie mam jesiennego kubka. Ja ostatnio prowadzę sobie live'a na TikToku i tak wiecie co? Tutaj kocyk pomarańczowy, tutaj taki wiecie sweterek, jest już jesienny mood, a ja nie mam kubka jesiennego. Jak tak można? Także główny cel pojechania na miasto, poza oczywiście załatwianiem różnych tych innych spraw związanych z księgowością i tymi innymi, to jest kupienie jesiennego kubka. Dużego, wielkiego, gigantycznego jesiennego kubka. Tak, czy mi się uda? Zobaczymy. Mam nadzieję, że znajdę. Mam w planie pojechać do Home and You, bo tam ogólnie są takie gigantyczne kubki i mam nadzieję, że kupię. To normalne w taką pogodę ubiera jasne buty i jasne spodnie. A leje niesamowicie. Czy będę tego żałować, jak wrócę do domu? Bardzo możliwe. Staram się tak iść. Kurde, już mam nogawki całe. No, muszę tak iść. Żeby wiecie co, pięty mocno nie podnosić do góry, żeby mi się nogawki nie ubrudziły. <laughs> Ja powinnam mieć zakaz wchodzenia do sklepów, gdzie są już wystawione świąteczne pierdółki. Dlaczego? Zaraz Wam pokażę. Zaraz Wam po prostu pokażę dlaczego. I już Wam pokazuję, co miałam na myśli. Wcześniej Wam powiedziałam, że chcę kupić sobie świąteczny, <laughs> nie świąteczny, jesienny kubek, taki wiecie, gigantyczny, duży. Weszłam do tego Home and You. Były gigantyczne kubki, ale kurczę, nie było takiego kubeczka fajnie, takiego wiecie, stricte jesiennego. Więc stwierdziłam, dobra, nie będę wydawać pieniędzy, bo mam jakieś kubki, też takie duże, a że nie ma takiego jesiennego, to po prostu nie kupuję. Trudno. Ale weszłam sobie do Pepco. No i co ja w tym Pepco zobaczyłam? Ach, Matko Bosko kochana. Jeden.
Zabijcie mnie! Drugi. Ale zobaczcie, on jest taki tu, a jak się go pije tak. Mikołaj do góry nogami. No, nie urocze? Urocze, no i kurczę, kosztował ile? Ten 12, ten ile? Ten 15, o, ten jest większy, ale to jeszcze nie koniec. Ups. Ten był taki słodki, ładny, z sweterkiem, z reniferkami i stwierdziłam, że ten jest też ładny <laughs> i jest taki troszeczkę większy, bo to są takie małe. Ja mam, słuchajcie, naprawdę pierdzielca na punkcie kubków świątecznych. Ja mam tyle tego. Zresztą jak już przyjdzie czas na vlogmasy, to oczywiście Wam je wszystkie jeszcze raz pokażę, bo są mega słodkie, mega urocze i ja uwielbiam ten klimacik, jak wiecie, rano wstaję w świątecznej piżamce i robię i chcę sobie zrobić kawkę, otwieram tą szafkę, a w tej szafce są takie pięknie poukładane kubeczki świąteczne. No i mam sobie pierdzielca na punkcie kubków i fajnie, no i tyle. Także cute, co nie? Nie było jesiennego kubeczka, ale za to są świąteczne. Czy to już jest vlogmas? Być może. Nie, może nie vlogmas, ale nieważne. W każdym razie zabieram manatki i idę robić jakiś obiadek. Coś dobrego trzeba wykombinować. I jeszcze zobaczcie, dziabnęłam takie fajne kredki do twarzy dla dzieciaczków. I tak właśnie się zaczęłam zastanawiać, czy w tym roku u Maksia w przedszkolu też będzie Halloween czy coś takiego. Czy dzieciaczki będą się przebierały, bo wiem, że w tamtym roku, teraz kurde, nie pamiętam, czy to było w tamtym roku w przedszkolu, czy to było 2 lata temu w żłobku. I teraz tak zaczęłam rozkminiać, ale stwierdziłam, że było w fajnej cenie, bo chyba kosztowało 15 zł z 30. Stwierdziłam, że biorę, dlatego że może się przydać, a jak na przykład nie przyda się do malowania buźki w tym roku pod względem Halloween, to na przykład przyda się, no nie wiem, przy jakiejś innej okazji. W każdym razie się przyda. Jak ja mówię, że się przyda, to się przyda. <coughs> Ej, słuchajcie, w ogóle walczę mega z kaszlem od 3 tygodni i moja mama ostatnio dała mi coś takiego. Ja we wcześniejszym vlogu wam to pokazywałam. To jest kuźwa tak obleśne. Tu jest ocet jabłkowy, tu jest kurkuma, cytryna. To tak śmierdzi. To jest takie niedobre. To ogólnie trzeba pić kieliszek dziennie. I ja zawsze jak to piję, to muszę od razu iść umyć zęby, bo słuchajcie, ten ocet to jest taki odór, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. I ostatnio w ogóle ktoś na Instagramie, o matko, ktoś na Instagramie albo tutaj w komentarzach na jakimś vlogu zapytał się mnie, jak dbam o Maksymiliana odporność. I wiecie co? Ja od początku sierpnia Maksymilianowi daję jedną tableteczkę rutinoskorbinu i 5 ml daję mu codziennie rano, przed przedszkolem, tran. I to jest taki specjalny tran dla dzieci, który jest, ten akurat jest o aromacie owocowym, ale też widziałam, że są cytrynowe, są malinowe i powiem Wam serio, że jak one są w takim aromacie jakimś owocowym, to dziecko nie odczuwa, wiecie, zresztą wiecie jak smakuje tran, co nie? Jest obleśny, jest niedobry, a jak on jest takim właśnie gdzieś tam smakowy, to serio gdzieś tam dzieciaczki fajnie to przełykają. Mi on ogólnie średnio smakuje, bo ja tu w ogóle mam, nie wiem, jakieś dziwne te kubki smakowe, ale Maksio elegancko bierze, tak samo rozgryza tą tabletkę rutinoscorbinu, mega oczywiście się kwasi, ale lubi to, także bardzo się cieszę i powiem Wam naprawdę, że odkąd on to bierze, od początku sierpnia, nic go póki co nie wzięło. Pu, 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 oczywiście, nie zapeszam, bo to różnie bywa. Także mam nadzieję, że to pomoże. Ja zabieram się za obiad. A dziś, moi drodzy, gdzie są te rzeczy? A, tutaj. Dziś, moi drodzy, będzie chińszczyzna. Tak, będzie chińszczyzna. O, jeszcze w ogóle muszę rozpakować zakupy, bo nie rozpakowałam zakupów. O nie, rozerwałam. No masz ci los. Ale dziś robimy chińszczyznę, czyli ryż z kurczaczkiem, z sosem słodko-kwaśnym. I a właśnie, i muszę wam pokazać tutaj moje świąteczne, tak, bo co ja mam w ogóle z tym słowem świąteczne? Chyba naprawdę pragnę już tych świąt. Moje ozdóbki jesienne. Jesienne. Tak, ale najpierw wezmę i zrobię ten obiad, bo to jest akurat ważniejsze. Drogie kucharki i drodzy kucharze, to jest genialne. Nie wiem, czy w ogóle widzieliście, że jest coś takiego jak olej z takimi pięknymi, eleganckimi przyprawami, pomidor, czosnek, bazylia. I słuchajcie, to jest tak zarąbiste, tak dobre co do kurczaka. Ja specjalnie właśnie kupiłam ten olej właśnie po to, żeby gdzieś tam posmarować sobie kurczaka i dam wam patent na dobry ryż. I teraz tak, proszę nie hejtować, że to jest kostka rosołowa. Ja wiem o tym, że to no nie jest jakieś mega, mega zdrowe, ale od czasu do czasu nie zaszkodzi. I ja zawsze do wody dodaję kostkę rosołową, cyk, ryż i słuchajcie, ten ryż jest tak dobry, bo jest taki nasiąknięty przyprawami. Także taka moja polecaja. Oczywiście nie jest wiadomo jakaś fit, ani jakaś mega zdrowa. Także po prostu kto by chciał spróbować sobie coś takiego zrobić, no to zróbcie. Bardzo, bardzo dobre. Podczas mojego gotowania najgorsze we mnie jest to, że zawsze, ale to zawsze, jak robię jakiś sos albo w ogóle cokolwiek gotuję, to jeszcze nawet nie zdążę się ugotować, czy makaron, czy ryż, czy tam ziemniaki, to ja połowę sosu zjadam przed.
Nałożeniem na talerz oczywiście, całego dania. I potem okazuje się tak, że ja jestem już najedzona tym podjadaniem całym i nie zjadam pełnego obiadu. I pytanie do Was, czy Wy też tak macie? Bo to takie jest chyba normalne, co nie? <laughs> A to może ja jestem nienormalna. Kocham sos słodko-kwaśny. Uwielbiam wręcz. Mogłabym jeść to. Zapomniałam w ogóle, jak to smakuje, bo w ogóle dawno nie robiłam ryżu z sosem słodko-kwaśnym. Mega. Mega fajne i mega szybkie. Obstawiam, że ten vlog teraz będzie cały z kuchni, ale dawno nie było sobie takich kulinarnych vlogów kulinarnych. No ogólnie z kuchni. I teraz taka, co ja robię? Robię patent z TikToka i zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. I tak, wyłączamy sobie oto, proszę Państwa, ryż. Odcedzamy sobie go elegancko. I to jest to, o czym ja mówiłam. On teraz jest taki, zobaczcie, troszeczkę zabarwiony. Może nie to, że zabarwiony, ale nasycony tą kostką rosołową. I tak na dobrą sprawę nie trzeba tej kostki używać. Można na przykład wsypać troszeczkę kucharka. Ale dobra, odcedzimy sobie porządnie ten ryż. Patent z TikToka był taki, moi drodzy, że babeczka miała sobie coś takiego. Tak. Nalewała sobie tutaj dosłownie odrobinkę oleju, odrobinkę, żeby... Tak, odrobinkę. I se tutaj <laughs> takim pierdzielniczkiem miziała. Ja staram się trzymać to troszeczkę daleko, dlatego że boję się, że się upaćkam, a znając moje szczęście pod względem oleju i tych innych tłustych rzeczy, zawsze się upierdzielę, a mam jasne spodnie. I teraz, do czego zmierzam? Sypujemy tu ryż, uklepujemy, po czym robimy sobie coś takiego. Pyk! I mamy sobie taką ładną kubkę ryżu, taką wiecie, instagramową. Także sprawdzamy, czy to nam pyknie, czy też nie pyknie. A, gorący ten ryż cholerny, o matko. A, gorące. To jest gorące. I teraz uklepujemy sobie. Uwaga, teraz, kurde blacha. Seniorita, czy mnie widać? Czy mnie widać? Nie widać. Uwaga, przesuwam was. Olgo, mi nie spadło. Wait, przesuwamy, przesuwamy. Chwila prawdy, moi drodzy, chwila prawdy. Albo nie, może zróbmy tak, na patencie. Cyk, pyk, a to było dobre, co? I teraz, uwaga! No, piękne to wyszło! Jaka jestem głupia, Jezus Maria. Ej, ale zobaczcie!
No, genialnie to wygląda, co? Bomba! Nie no, jestem z siebie dumna. Może to, wiecie, nie było jakieś nie wiadomo jak bardzo trudne, ale nie spodziewałam się, że to po prostu wyjdzie. Nie no, genialne, genialne. Ryż pyszny. Dobrze ugotowany. Także teraz cyk do zlewu, a potem dziwota czemu tyle rzeczy jest w zlewie i jest taki syf, ale norma. U mnie w kuchni jest to norma. Bierzemy chochlę i nasz cudowny, ekstra bombowy sosik z mięskiem przyprawionym cudownie. Dajemy sobie na bok. No, czy to kurde nie wygląda instagramowo? No ba. O, <laughs> trochę uwaliłam. Voila! Widzicie? Widzicie to? To aż się chce jeść po prostu. To aż się chce jeść. Dlaczego? Dlatego, że my, ludzie, jesteśmy wzrokowcami. Tadam? Pięknie? Jeszcze napiszcie mi w komentarzu, czy to nieładnie wygląda, to przysięgam. Ukatrupia. Dobra, ja zabieram się za jedzonko. I jadę po Maksiule. Jestem normalnie dumna z tego ryżu, no. No cholera jasna, jak to ładnie wygląda. Ale patrzcie, jaki człowiek jest głupi, nie? Że on się cieszy z takich głupich rzeczy. Ale to dobrze, to dobrze. Z racji tego, że jesteśmy w kuchni, to zaczniemy od kuchni i teraz Wam pokażę tak na szybko ozdóbki moje jesienne. Tutaj mamy gipsówkę. No marnie wygląda, dlatego że <laughs> skończyła jej się woda. Ale słuchajcie, w środku mamy też szklankę i w tej szklance, do tej szklanki znaczy, powkładałam takie coś, co dorwałam w Action i zrobiłam sobie taki bukiecik. No gipsówka jak była świeża, to wyglądała troszeczkę lepiej, ale teraz tak jest taka sucha, to też wygląda dobrze, bo gdzieś tam jest nadany ten klimat taki jesienny, także wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Wiadomo, że jak gdzieś tam dorwę gipsówkę w jakimś sklepie, to po prostu wezmę i wymienię ją. I przechodzimy tutaj na te moje półeczki w kuchni. Tutaj do tego wazonu takiego przezroczystego dałam również te habazie. Troszeczkę je poucinałam niektóre, żeby gdzieś tutaj dać troszeczkę takiej większej objętości, coś takiego. Także wydaje mi się, że to fajnie wygląda. Tu mamy trzy eleganckie dynki i tą dynkę, którą Wam też pokazywałam we wcześniejszym vlogu. Lecimy sobie dalej. Habazie pomarańczowe jak cały rok stały, tak dalej stoją. Wiadomo, że teraz nadają lepszego klimatu, bo wiadomo, jesień, elegancki kocyczek jest i tutaj przebrałam poduchy, nawlekłam, znaczy one mają taki w ogóle kolorek bardziej pomarańczowy, tylko wiecie co, jest taka pogoda paskudna na dworze, że światło tutaj jest no niefajne. I mamy sobie kocyk. Często ten kocyk używa Max, bo zawsze jak rano wstaje, to siada sobie tutaj na kanapę i tylko mamo, zimno mi, i ja go przykrywam kocykiem. Mamy dyńkę, którą kupiłam w Sinsayu. Nie, wiecie co, ja chyba będę musiała zapalić te światło, bo nic a nic nie widać.
I tak teraz zastanawiam się, czy wymieniać te świeczki, bo kurczę, ogólnie bardziej mi się podobają czarne, ale te pomarańczowe są też ładne, ale nie aż tak ładne jak te czarne. I w sumie prezentowałoby się to tak. Kurde, nie wiem, dajcie znać. Czarne czy pomarańczowe? Napiszcie w komentarzu, nie mam żadnego pojęcia. Mi się bardziej podobają czarne, ale jednak pomarańczowe dają takiego, wiecie, jesiennego klimaciku. I w ogóle muszę coś tu ogarnąć, na tej ścianie w sumie, głównie tu, bo zobaczcie, jest tak pusto. Pusto, strasznie pusto. Tu są ładne obrazy, a tu jest tak pusto. Tutaj coś musi być, nie wiem, może lustro? Git to by wyglądało? Ogólnie to była mała zmiana planów, dlatego że Maksiulkę odebrali moi rodzice, bo musiałam zrobić mojej siostrze paznokcie. Po czym pojechałam po mojego brzdąca do dziadków, ale czuć tą kiełbasę. Maksymilian dostał na drogę kiełbasę. Co jeszcze dostałeś?
Cukierki i musi.
Ale czekaj, bo Jezu, zaraz mi połamiesz rękę i co wtedy będzie? Będę miała rękę w gipsie, będę musiała do szpitala jechać.
Kiełbasę.
Co kiełbasę? Zjadłeś kiełbasę? Ale czuć tą kiełbasę!
Tutaj kiełbasa!
Wędzona...
Widzowie, chcecie kiełbasę?
To jest wędzona kiełbasa przez mojego tatę. I zawsze jak Maksymilian przyjeżdża do moich rodziców, to moi rodzice, głównie tata, bierze mu tak, kroi w takie plasterki, daje mu do woreczka na <laughs> drogę. I on w drodze sobie tą kiełbaskę wsuwa.
Mama, jest?
Ja dziękuję. A to, bo to taka sucha, to jest zasuszona?
No.
Nie, nie, to nie jest zasuszona, to jest zwykła.
Jest to suszona, spróbuj. Spróbuj, suszona.
Nie jest.
Ale twarda.
Nie, to nie jest taka chyba. Nie, to nie jest suszona.
Tak.
Ale dobra. Pycha, co? Ale w każdym razie idę już Maksymiliana myć, dlatego że, która jest godzina? Za 15 siódma. A ja zabieram się za sprzątanie szafy. Muszę zrobić takie generalne porządki, muszę odseparować ubrania letnie od ubrań już tych takich ciepłych, jesiennych, zimowych. No bo już niestety koniec lata, to już jest koniec krótkich spodenek, kombinezonów, sukieneczek, jakichś krótkich, krótkich bluzeczek. Już teraz swetry, długie spodnie, kurtki. Aczkolwiek powiem wam, że ja lubię ten klimacik taki jesienny. Lubię wiecie, jakiś sweterek ubrać, gdzieś tam kocyczkiem się przykryć, wypić ciepłą herbatkę. Lubię ten klimacik, ale jak mam wychodzić na dwór i to jeszcze w dodatku z rana i skrobać szyby przed zawiezieniem Maksiu do przedszkola na przykład, to jest dramat, to jest po prostu udręka. Także lecę Maksymiliana myć i lecę sprzątać w szafie. Mam nadzieję, że posprzątam.
Nie, nie idę się mieć nigdy, idę.
A pójdziesz brudny, będziesz się kleił w nocy. Mhm. No dobrze, nie będziemy przedłużać. Widzimy się w kolejnym vlogu. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. No i tyle. I co? Wpadajcie oczywiście jeszcze na Instagrama. I do zobaczonka.